Witajcie w Matrixie. Jestem Miłosz, jestem z klasy 8 i prowadzę kanał TechPaper Extra, który zajmuje się grami, technologiami, filmami, muzyką, Boże. Nie muzyką, a filmami, premierami, no muzyką akurat jeszcze nie, ale być może zobaczymy. To dzisiaj przygotowałem wam dosyć, nie wiem, moim zdaniem dosyć dużo materiałów, które będziemy sobie omawiać, więc będę się przełączać na komputer za chwilę, raz na szkołę i takie tam. Więc bez przedłużania zaczynamy. Chciałbym jeszcze dopowiedzieć, że strony, z których tworzyłem ten materiał, można znaleźć w opisie tego filmu. A teraz. Na Steam Decku są już wspierane nieliczne gry od Microsoftu, m.in. Forza Horizon 4 i 5, Fallout 4 i Shelter, Deathloop, Sea of Thieves, Psychonauts 2, Prey oraz kilka innych. Nie będą działać Gearsy 5, Halo Infinite i Master Chief Collection oraz Microsoft Flight Simulator X. Przepraszam. Ze względu na zaimplementowane w grach mechanizmy przeciwko oszustom. Podobna sprawa ma się z Fortnite'em oraz Destiny 2, gdzie przy okazji uruchomienia gry od Bungie możecie otrzymać za to bana. Chore pomysły zakładu szklarskiego z Redmond, czyli reklamy w Windowsie 11 w wersji Insider. Na szczęście po nagłośnieniu sprawy Microsoft postanowił usunąć reklamę OneDrive'a z testowego wydania okienek. Miejmy nadzieję, że były to tylko testy i nie trafią do systemu nigdy! Uf. Blizzard ujawniło wymagania sprzętowe do nadchodzącej zamkniętej bety nowego Overwatcha 2. Aby zainstalować grę, należy mieć przynajmniej 6 GB RAMu, 50 GB wolnej przestrzeni na dysku, 64-bitowego Windowsa oraz ekran o rozdzielczości minimum 1024 na 768 pikseli. Nintendo Switch nadal jest najlepiej sprzedającą się konsolą na rynku, jak pokazują analizy rynkowe. Czyli wprowadzenie wersji OLEDowej jednak pomogło. Brawo! Konami coś kombinuje i być może nawet przygotowywuje nową grę. O co chodzi? A o to, że firma postanowiła odnowić znak SH z anulowanej 7 lat temu produkcji Silent Hills, która miała być rebootem poprzednich wersji. Intel pierwotnie miał zamiar ogłosić budowę dwóch fabryk chipów na terenie Unii Europejskiej pod koniec 2021 roku. I co?
Zamiast tego postanowili zająć miejsce w pobliżu Columbus w amerykańskim stanie Ohio. Miejmy nadzieję, że firma w końcu zdecyduje, w co inwestuje. Twórcy gry Euro Truck Simulator 2 nie wpuścili na razie nowego dodatku do gry ze względu na geopolityczną bijatykę pomiędzy Ukrainą a Rosją. Dodatek miał zabrać graczy do centralnej części kraju Putina. Jeśli chodzi o Ukrainę, to ten temat poruszymy za chwilę, a na razie przejdźmy do nowych szczegółów dotyczących GTA 6. Streamer o pseudonimie XQC, który rzekomo miał sprawdzać tą grę i jej sieciowy odpowiednik, postanowił wyjawić małe szczegóły podczas jednej z transmisji na żywo. To będzie najlepszy system fabularny wszechczasów. Wszechczasów. To jest szalone, chłopaki. Rockstar powiedział, chcemy prawdziwej gry fabularnej, wiernej życiu. Jest to najbardziej zaawansowana i najnowocześniejsza gra fabularna, jaką kiedykolwiek widziałem od zawsze, od kiedy gram w gry. Na razie nie jest potwierdzone, czy słowa streamera są prawdziwe. Netflix wprowadza nowe opłaty za współdzielenie się kontem z innymi. Na razie testowanie tzw. Sub-członków ogranicza się do Chile, Peru i Kostaryki, gdzie opłata wynosi około $3. Dodatkowo podwyżki cen można zauważyć w Wielkiej Brytanii oraz Irlandii. Paramount Pictures pokazała nam ostateczny trailer Sonika 2 oraz kilka plakatów filmu. Polska premiera odbędzie się 8 kwietnia tego roku. A teraz newsy z humorem. Jakiś kreatywny Azjata postanowił przemycić 180 procesorów z 11 i 12 generacji Intela wart około 50 tysięcy dolarów amerykańskich. W jaki sposób chciał to zrobić? Postanowił obkleić siebie całym sprzętem za pomocą taśmy klejącej. <laughs> Serio. Na szczęście, czy też nieszczęście przemytnika, chińskie służby celne zauważyły jego dziwny sposób chodzenia i natychmiast został aresztowany. Elon Musk wezwał oficjalnie Władimira Putina na pojedynek, uwaga, MMA, gdzie stawką miała być Ukraina. <laughs> Serio. Prezes Tesli ogłosił to na Twitterze 15 marca, jednakże nadal nie ma jakichkolwiek odpowiedzi od prezydenta Rosji. A szkoda. Ministerstwo Cyfryzacji Ukrainy zorganizowało ciekawą zbiórkę pieniędzy. 100 milionów dolarów na budowę rakiety dla Putina na gazowego olbrzyma Jowisza. A tak naprawdę zebrane środki pomogą odbudować zniszczoną infrastrukturę drogową na Ukrainie. Przepraszam. Kiedy to piszę, czyli 20 marca, już zebrano 2 miliony dolarów. Oby tak dalej.
A teraz oficjalnie przechodzimy do tematu Ukrainy. Duolingo, portal internetowy do nauki języków obcych, przeznacza cały swój dochód z reklam na pomoc Ukrainie. Skype umożliwia całkowicie darmowe połączenia i numery na Ukrainie. Tłumacz wbudowany w aplikację potrafi już rozumieć język naszego sąsiada. Dodatkowo do komunikatora dodano 3 niebiesko-żółte emotikony. Wszystkie te funkcje niestety są tylko dla wersji testowej Skype'a. Prezydent Ukrainy podpisał ustawę o wirtualnych aktywach, która oficjalnie zalegalizowała kryptowaluty w tym kraju. Ma to pomóc zachować oszczędności mieszkańców i wesprzeć finansowo kraj. Anonymous nadal nie chce dać zapomnieć światu o ich działalności, bo grupa po raz kolejny zaatakowała firmę powiązaną z Rosją. Chodzi teraz o niemiecki oddział Rosnieftu, największego rosyjskiego koncernu naftowego. Hakerzy ukradli aż 20 terabajtów danych o nieznanej nadal zawartości. No i tyle, jeśli chodzi o newsy, niestety. Niestety czy niestety. Ale musimy kończyć, bo nie mam więcej <laughs> materiałów, sorry. Znaczy, starałem się jak najwięcej w tym miesiącu, ale wiadomo, terminy i takie tam sprawdziany, kartkówki, bla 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 bla. No, ale na tym się kończy. No i na tym kończymy. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem w jakimś innym materiale u kogoś innego. No, po prostu do zobaczenia następnym razem za miesiąc, tak gdzieś koło. Więc trzymajcie się. Cześć. Gdzie ja mam ten sok?